Wręcz banałem jest powiedzenie, że dzisiaj wszystko jest kontentem albo może nim być. Właśnie taki stan rzeczy sprawia, że część z nas zastanawia się, jaką część siebie i swojego życia zmonetyzować albo przekuć na coś innego, na zasięgi, na trochę inny rodzaj waluty. Hej, nawet ja robię to w tym momencie. Siedzę w swoim pokoju, gadam do kamery. Potem to montuję, wrzucam do neta, wy to oglądacie, na filmie pojawiają się reklamy, a ja na tym zarabiam. Ale tutaj ta relacja jest jasno nakreślona. Wiem, po co to robię i mniej więcej jestem w stanie przewidzieć tego skutek. Sytuacja komplikuje się, kiedy do takiego worka wrzucimy dzieci i wielkie, gigantyczne platformy, które mogą sobie robić nie tylko z, jak się okazuje, twoimi danymi, ale i twoim wizerunkiem, co im się żywnie podoba. Jest taka książka, bardzo aktualna, autorstwa Janisa Varoufakisa, Technofeudalizm. I co kryje za sobą ten bardzo mądrze i skomplikowanie brzmiący termin. Żeby zacząć, w kilku słowach musimy zdefiniować feudalizm. To jest system, w którym pan w ramach swojej życzliwości i dobrego, wielkiego serca użycza wesołym chłopom ziemię. Ci chłopi tą ziemię użytkują i w ramach tego użytkowania oddają swojemu dobrotliwemu panu część wypracowanych przez siebie plonów, za to by móc na tej ziemi żyć i ją użytkować. Nie to, że mają jakiś wybór. W zasadzie należą do pana tak samo jak ziemia, na której harują. Taki system nie powodował najszczęśliwszego, najłatwiejszego życia. No ale skoro dzisiaj większość z nas nie chodzi umorusana błotem i nie chodzi boso, nie przymiera głodem zimą, to pewnie można byłoby sobie pomyśleć, że bliżej nam do odzianego w atłasy pana, a nie bezzębnego chłopa, żywiącego się głównie zimniokami. Ale to tylko słodka iluzja. Technofeudalizm, przynajmniej według Varoufakisa, polega na tym, że oramy nasze wirtualne poletka, z których to korzystamy za darmo. Nie płacimy za to kasą, ale za to pan bacznie nas obserwuje. Zbiera o nas mnóstwo danych. No i wszystkie rzeczy, które zostawimy na polu pana, należą do niego. Dane w dzisiejszym świecie są jedną z najważniejszych walut i jednocześnie tym, co buduje twarde ogniwa łańcucha, którymi jesteśmy dzisiaj oplątani. W skrócie, pracując na takim cyfrowym poletku, czyli po prostu funkcjonując na nim, wrzucając normalne rzeczy, dostarczamy danych sprzedawcom, dzięki którym to ci sprzedawcy mogą jeszcze skuteczniej i często niepostrzeżenie wciskać się do naszej łepetyny. Sami trenujemy machinę, która staje się coraz lepsza w trzymaniu nas w szachu. Hej, ja też jestem częścią tej machiny i wy też. Nie ma tu błota, krzyku i blizn na plecach po batożeniu. Jest za to iluzja wspólnoty. I dużo przepysznych dla naszego ośrodka nagrody treści, takich jak kotki albo nowe apokaliptyczne scenariusze co godzinę. I kiedy robienie z dzieci przez rodziców influencerów jest takim sterylnym ekwiwalentem wysłania swojego dziecka na robotę do kopalni. Sharenting czy oversharenting, jak nazwaliby to Badacze zajmujący się tematem. To jest trochę taki przykład zagonienia swojego dziecka na pańszczyznę. Ostatnio wpadłem na dwa y, ciekawe artykuły. Meta musi się tłumaczyć, dlaczego używa prywatnych zdjęć nastolatek do reklam. Meta wykorzystała zdjęcia trzynastoletnich dziewczynek idących z domu do szkoły do promocji aplikacji Threads. Zdjęcia te miały zostać skierowane do dorosłych mężczyzn za pomocą narzędzi rekomendacji, aby zachęcić ich do korzystania z, z tej platformy. Chodzi o fotografie, które zostały wcześniej opublikowane na Instagramie przez rodziców nastolatek. Nie wiedzieli oni, że polityka prywatności Meta zezwala na wykorzystywanie takich treści w celu promocji pozostałych platform witryny. Jedna z matek twierdzi, że jej konto było ustawione jako prywatne. To było prywatne zdjęcie mojej córki idące do szkoły. Nie miałam pojęcia, że Instagram je przechwycił i wykorzystuje do reklam. To absolutnie obrzydliwe. Ona jest nieletnia, powiedziała kobieta. Wskazała, że gdyby mogła zdecydować o tym, co się stanie z opublikowanymi przez nią zdjęciami, to za żadne pieniądze świata nie pozwoliłaby Mecie na ich wykorzystanie. Oceniła, że przedstawienie dorosłym mężczyznom zdjęć dziewcząt w mundurkach szkolnych w celu przyciągania uwagi jest skandaliczne. Kobieta dodała, że jej konto ma umiarkowany zasięg, gdyż obserwuje ją tylko dwieście sześćdziesiąt siedem użytkowników. Post dotyczący jej dziecka został natomiast wyświetlony niemal siedem tysięcy razy. Za dziewięćdziesiąt procent tych wyświetleń odpowiadają mężczyźni w wieku powyżej czterdziestu czterech lat, którzy na co dzień nie śledzą jej profilu. Kilka tysięcy obcych chłopów po czterdziestce obserwuje twoją córkę w mundurku szkolnym. To jest obrzydliwe. Meta zrobiła to wszystko celowo, nie informując nas o tym. To nikczemne. A kto odpowiada za stworzenie reklamy Threads, wykorzystującej zdjęcia dzieci do promocji platformy dla starszych mężczyzn? Pyta matka innej dziewczynki. Na zdjęciach były widoczne twarze nastolatek. W niektórych przypadkach ujawnione zostały także ich imiona. Następnie treści te były widoczne dla dorosłych mężczyzn jako sugerowane wątki. Rodzice dziewczynek zareagowali na ten incydent, opisując go jako skandaliczny i niepokojący. Dziewczęta przedstawione na zdjęciach pozowały w szkolnych mundurkach. Miały one na sobie krótkie spódniczki oraz pończochy. Zdaniem ojców jednej z nastolatek dalsze wykorzystywanie treści przez Metę świadczy o celowym seksualizowaniu nieletnich. The Guardian dotarł także do jednego z mężczyzn, któremu wyświetliły się te zdjęcia. trzydziestosiedmiolatek przekazał, że w jego opinii posty były celowo prowokacyjne. Zachowanie Mety uznał on natomiast za wykorzystujące dzieci i rodziny, które zostały przedstawione na zdjęciach. Zaznaczył również, że w celu promocji platformy Threads wyświetlano mu wyłącznie posty z wizerunkiem uczennic. Nigdy nie zostały mu podsunięte zdjęcia chłopców w mundurkach szkolnych. W związku z tym uznał on, że w strategii Mety występuje pewien aspekt seksualizacji. Przez kilka dni wielokrotnie wyświetlano mi reklamy Threads na platformie Meta, które zawierały wyłącznie zdjęcia córek w szkolnych mundurkach, a niektóre z nich ujawniały ich imiona. Jako ojciec uważam, że Meta nie powinna wykorzystywać tych postów do promocji skierowanej do dorosłych, powiedział. Do tej sytuacji odniósł się rzecznik Mety, który wskazał, że udostępnione zdjęcia przedstawiające nieletnie dziewczynki w szkolnych mundurkach nie naruszają zasad społeczności. Firma skomentowała jedynie, że narzędzia rekomendacji mogą podpowiadać użytkownikom treści udostępniane przez inne osoby.
I tutaj oczywiście mamy ten aspekt, że przecież wrzucając treści na daną platformę akceptujemy regulamin. I to jest po stronie użytkownika, że z takim regulaminem się nie zapoznał i teraz płacze po fakcie. I wydaje mi się, że jest to tylko cząstka tej całej dyskusji i to wcale nie ten element powinien być w centrum naszej uwagi. Jedną z dwóch stron medalu jest oczywiście często naiwne, nieprzemyślane, a być może nawet czasami nastawione na jakiś rodzaj zysku działanie rodziców. Ale drugą stroną tego medalu jest to, że nie, no sorry, zaakceptowaliście regulamin. Będziemy używać zdjęć waszych dzieci do promowania naszego serwisu bez większego namysłu, czy jest to jakkolwiek w ogóle etyczne. To, że mieści się to w granicach regulaminu, który oczywiście napisała sama platforma, to są jedne rzeczy. Nie no, nie jest to chyba największe zaskoczenie, że Meta, która stworzyła zasady społeczności, uznaje, że reklama wypuszczona przez Metę, która to reklama wielu osobom wydaje się nieetyczna i po prostu obrzydliwa, uznaje, że żadne zasady nie zostały złamane. Oczywiście patrząc chłodno i logicznie z perspektywy biznesu na to, co tutaj zaszło, ma to sens. Widocznie to, co akurat tą grupę docelową składającą się z kilku tysięcy mężczyzn po czterdziestce najskuteczniej byłoby w stanie przyciągnąć do aplikacji Threads, były zdjęcia dziewczynek w mundurkach. Skoro to jest skuteczne, to tego używamy, mówiąc w stu procentach pragmatycznie, co nie zmienia faktu, że jest to obrzydliwe i nieetyczne. Całkiem blisko tego tematu jest kolejny artykuł o rodzicach proszących o przerabianie zdjęć dzieci. Czy granica prywatności w internecie zatarła się już całkowicie? Rodzice udostępniają w mediach społecznościowych zdjęcia swoich dzieci, prosząc obcych ludzi na publicznych grupach o przerobienie fotografii. W takich grupach nie ma żadnych hamulców, ostrzega Marta Bagińska, ekspertka do spraw bezpieczeństwa informacji w komentarzu dla vibes kropka p l. Ktokolwiek, kto siedział na facebookowych grupkach, wie, że potrafi tam się zrobić bardzo szybko dość mrocznie. Jakby porównać główny feed Facebooka do zwykłego internetu, to grupki facebookowe w pewnym sensie można byłoby porównać do dark webu. Jest to oczywiście spore uproszczenie, ale ma ono sens. Media społecznościowe redefiniują pojęcie prywatności. Użytkownicy bezrefleksyjnie publikują informacje o sobie, zdjęcia z wakacji, miejsce pracy, poglądy polityczne, stan cywilny, stan zdrowia, nie zastanawiając się, jakie ryzyko wiąże się z uprawianiem internetowego ekshibicjonizmu. Dla wielu ludzi inspiracją są influencerzy, którzy niestety potrafią spieniężyć każdą dziedzinę życia prywatnego, włącznie z robieniem testu ciążowego czy porodem. Jedno kliknięcie. Tyle wystarczy, by zdjęcie dziecka śpiącego w łóżku czy bawiącego się na podwórku trafiło na grupę zrzeszającą dziesiątki tysięcy członków. Do fotografii dołączona jest prośba. Córce wypadł ząbek, czeka na wróżkę zębuszkę, proszę o dodanie wróżki na zdjęciu. Albo córka ma dzisiaj urodzinki, da radę przerobić na coś innego? Córce wypadł ząbek, więc pokażę obcym ludziom, jak śpi w łóżku. To nowy trend, który budzi ogromne zainteresowanie na Facebooku. Grupy skupiające miłośników edycji zdjęć przeżywają oblężenie. Użytkownicy masowo udostępniają fotografie swoje, swoich dzieci, krewnych, przyjaciół. Proszą innych członków grupy o przerobienie zdjęcia, dodanie czegoś zabawnego, bajkowego elementu, usunięcie przedmiotu, zmianę tła, poprawę jakości.
Niektórzy mają bardziej wymagające prośby, zafascynowani możliwościami sztucznej inteligencji, aby ożywić postać na zdjęciu, na przykład żeby tragicznie zmarłe dziecko uśmiechnęło się do obiektywu, nieżyjąca babcia przytuliła się z wnuczką, albo żeby rodzeństwo na trzech różnych fotografiach pojawiło się obok siebie. Córka ma dzisiaj urodzinki, da radę przerobić na coś innego, inne tło albo motyw? I zdjęcie kilkuletniej dziewczynki. Na grupie, na której cholera wie, kto jest. Córce wypadł ząbek, czeka na wróżkę zębuszkę. Proszę o dodanie wróżki na zdjęciu, dziękuję. Zdjęcie! Wo... Chłopie, ziom. <laughs> Każdy z nas ma jakieś zdjęcia z dzieciństwa. W albumie, który jak jest pokazywany na, nie wiem, jakimś spotkaniu rodzinnym albo no, w jakiejś takiej sytuacji towarzyskiej, to po prostu umieracie wewnętrznie w środku ze wstydu, czerwienicie się i najchętniej zapadlibyście się pod ziemię. No ale taki album jest pokazywany w gronie osób, które znacie i to grono jest stosunkowo małe. To teraz wyobraźcie sobie, że takie zdjęcie hula po grupce nieznanych wam osób i tych osób są tysiące. Zajebiste. Witam, czy mogę prosić o przerobienie zdjęcia na tle czegoś ładnego, tak jakby wyglądało na sesji zdjęciowej? Bardzo dziękuję. No i tutaj e, dwójka małych dzieciaków. Czy mogę prosić o jakąś fajną przeróbkę dla brata? Kończy roczek i żeby miał fajną pamiątkę. Ponownie. Czy mógłby mi ktoś zmienić tło? Dziękuję. Kilkuletnia dziewczynka. Mogę prosić o wróżkę zębuszkę? Pamiątkę będzie miała. Hej, chciałam to zdjęcie ożywić, żeby małe dziewczynki wstały i się przytuliły. To koleżanka córki, ale mieszka w Nowym Jorku. Byłyśmy tam i stąd to zdjęcie. Bardzo by się cieszyła, bo tęskni za koleżanką. Dziękuję. Bardzo proszę o ożywienie. Dziękuję. Ekspertka ostrzega, raz opublikowane zdjęcie nigdy nie znika. Temat skomentowała dla serwisu Vibes Marta Bagińska, ekspertka do spraw bezpieczeństwa informacji, audytorka i edukatorka w obszarze cyberbezpieczeństwa, autorka strony cyberbezpieczne porady kropka p l. Jakub Tyszkowski z Vibes kropka p l. Co dokładnie dzieje się ze zdjęciem dziecka po wrzuceniu go na publiczną grupę na Facebooku? Kto staje się jego właścicielem i kto ma do niego dostęp? Marta Bagińska. Po wrzuceniu zdjęcia dziecka do publicznej grupy zachowujemy prawa autorskie, ale dajemy Facebookowi dość szerokie prawo na jego użycie w ramach usług. Zdjęcie jest dostępne dla każdego w grupie. Może być kopiowane, ponownie udostępniane, a po usunięciu może jeszcze przez pewien czas istnieć w kopiach zapasowych lub w miejscach, gdzie udostępnili lub zapisali je sobie inni. Raz wstawione zdjęcie tak naprawdę nigdy nie znika i dobrze jest mieć tego świadomość. Na jakie niebezpieczeństwa narażone jest dziecko, którego zdjęcie zostało publicznie udostępnione i przerobione? Dziecko może być narażone na hejt, cyberprzemoc, ośmieszenie wśród rówieśników, kradzież tożsamości, wykorzystanie zdjęcia w memach lub nawet w materiałach pornograficznych. Dodatkowo powstaje trwały cyfrowy ślad, który w przyszłości może utrudnić zachowanie prywatności. Wszystko zależy od kontekstu zdjęcia i sposobu przeróbki. Ale w takich grupach nie ma żadnych hamulców. Osoby przerabiające zdjęcia dla zabawy nie myślą o konsekwencjach dla dziecka, które kiedyś stanie się dorosłe. Łatwo też powiązać część tych zdjęć z nazwiskiem dziecka, zwłaszcza że rodzice często publikują materiały w sieci pod własnym imieniem i nazwiskiem, a czasem nawet proszą jawnie o przeróbki zdjęć. Nastolatki spędzają średnio pięć godzin dziennie w internecie. To jest z raportu Nastolatki trzy zero, więc jeżeli ktoś będzie chciał coś znaleźć kompromitującego na kolegę lub koleżankę, z dużym prawdopodobieństwem uda mu się to zrobić. Jak trudno jest potem usunąć takie zdjęcia z sieci, jeśli zaczną krążyć w niepożądanych kontekstach? To jest walka z wiatrakami. Każda nieprzychylna osoba może zachować takie zdjęcie na swoim komputerze czy telefonie i udostępnić je ponownie, kiedy tylko zechce.
RODO daje nam mechanizmy do cofania zgody czy walki ze zdjęciem, które narusza nasze prawa, ale w praktyce to bardzo ograniczone, bo internet nie zapomina. Nawet jeśli platforma usunie oryginał, kopie mogą krążyć na forach, w memach, w grupach prywatnych, a nawet w darknecie. Jak uczyć rodziców odpowiedzialności za cyfrową obecność swoich dzieci? Najlepiej mówić o tym na przykładach historii, które pokazały realne konsekwencje w dorosłym życiu dzieci, gdy rodzice nie myśleli o skutkach upubliczniania ich wizerunku. O takich sprawach rzadko się mówi, bo to nie są tematy z pierwszych stron portali informacyjnych. Spójrzmy na przykład Dakoty Fanning. Jako nastolatka wystąpiła w kontrowersyjnej, ostatecznie zakazanej reklamie perfum Oh Lola. Kampanię uznano za seksualizującą osobę nieletnią, co wywołało ogromną falę krytyki. Sama aktorka wielokrotnie podkreślała, że wczesny sukces ograniczał jej możliwości kariery w dorosłym życiu z powodu stereotypów. Z kolei w Polsce pamiętam stories Natalii Siwiec z wakacji w Meksyku, które udało mi się zobaczyć na własne oczy parę lat temu. Pokazała wówczas swoją córeczkę płaczącą w restauracji z komentarzem, że powodem jest brak basenu w lokalu. Trudno będzie tej dziewczynce w dorosłości odkleić łatkę rozpieszczonego dziecka, kiedy takie treści krążyły w sieci bez większej refleksji. I to, co tutaj się pojawia, to bardzo często jednak absolutnie jak najlepsze intencje rodziców, którzy chcą mieć po prostu ładne, ciekawe zdjęcia swojego dziecka. Czasami myśląc, że jest to w jak najlepszym interesie tego dziecka. Bo na przykład, nie wiem, dziecko ucieszy się, że ma zdjęcie z wróżką zębuszką, albo że jedna koleżanka jest w Nowym Jorku, a druga gdzieś tam i mogą mieć razem zdjęcie. Więc intencje są jak najbardziej dobre. Poza takimi przykładami, gdzie na przykład rodzic otwarcie chce zarobić na swoim dziecku, co jest absolutnie obrzydliwe i łączy ze sobą kilka etycznie wątpliwych wątków, takich jak to, że bardzo często ma to formę po prostu pracy. Dzieci do określonego wieku nie mogą pracować, a na przykład takich dorosłych w pracy chroni prawo. Ale nie ogranicza się to tylko i wyłącznie do pracy, ale dochodzi tutaj także kwestia wykorzystywania wizerunku, prawa do prywatności i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, na przykład we Francji wyregulowano to ustawami. We Francji prywatność dzieciaków chroni prawo i jeżeli rodzic takie prawo łamie, no to może ponieść konsekwencje. Jak przeczytamy w pracy pewnego czeskiego badacza, Dawid Seknalek, badacz zajmujący się między innymi tematem sharentingu, Sharenting and Children's Privacy Protection in International E U and Czech Law, Parents, stop sharing, thank you, your children. Rodzice, przestańcie szerować, dziękuję, wasze dzieci. Możecie tą pracę sobie przeczytać, autor napisał w niej kilka ciekawych rzeczy. Sednem problemu jest niska świadomość rodziców w zakresie praw dziecka. Rodzice często zdają się nie być świadomi ryzyka, jakie ich działania mogą stwarzać dla dzieci. To zaskakujące, bo gdyby w relacji z dzieckiem istniał element przyzwoitości, a przyzwoitością jest traktowanie drugiego człowieka z szacunkiem i poszanowaniem jego prywatności, problem w ogóle by nie powstał. No właśnie, z jednej strony mamy tutaj założenie, że rodzice chcą dla tych dzieci jak najlepiej, mają dobre intencje, ale jednocześnie nie są w stanie pomyśleć, że hej, to dziecko, pomimo tego, że ja miałem udział w jego tworzeniu, to nie jest przedmiot, ono nie jest moje w takim sensie jak telefon, który sobie kupiłem i mogę z nim zrobić, co mi się żywnie podoba. I właśnie brak tej świadomości jest przerażający. W rezultacie sharentingu dzieci w środowisku internetowym często faktycznie tracą status podmiotów i stają się jedynie przedmiotami. Tym przedmiotem posługują się najbliżsi krewni, rodzice, czyli ci, którzy powinni naturalnie troszczyć się o dziecko i bronić jego najlepszego interesu. Nie rozumieją jakości swojej relacji z dzieckiem i faktu, Że dziecko nie jest obiektem, nie jest ich własnością, a więc nie może być ustawione, fotografowane i publicznie udostępniane tak samo, jak fotografuje się i pokazuje w sieci obiady w restauracji, nowy samochód czy zdjęcia z egzotycznych wakacji. Ja wiem, że na tym kanale bywamy czasami nieco apokaliptyczni, ale tak, to jest jak żywcem wyciągnięte z cyberpunka. To było parę słów ode mnie, a jakie wy macie przemyślenia na ten temat, piszcie w komentarzu i widzimy się w kolejnych strasznych, przerażających, dystopijnych, cyberpunkowych, Black Mirrorowych odcinkach. Pa, pa.